Cześć wszystkim, dzisiaj projekt Denko. Pokażę Wam kilka rzeczy, które mi się z, y, udało zużyć. Jest tego dosyć sporo, taka torba po Avonie. Mm, także może zacznę, nie przeciągając. Najpierw y, dwa produkty z apteczki Babuni. Jest to szampon i balsam regenerująco, nawilżająco regenerujący z miodem i proteinami mlecznymi. Najpierw może o szamponie. Szampon był bardzo fajny, super pachniał, po prostu zakochałam się w tym zapachu. Dosyć długo utrzymuje się on na włosach. trzysta mililitrów, cena około pięć sześć złotych. Na pewno kupię ten szampon ponownie, bo super działał na moje włosy, nawilżał ekstra. Były bardzo miękkie, to jest do włosów suchych i zniszczonych. Nie plątał włosów, dobrze się pieni, naprawdę super ekstra. Polecam go bardzo. Natomiast no, tej odżywki, tego balsamu nie polecam. To jest bez spłukiwania. E, również ekstrakt z miodu i proteiny mleczne. No dla mnie ta odżywka nie powodowała nic szczególnego. Jedynie tyle, że ten zapach cudowny utrzymywał się długo na moich włosach. Mm, ani nie wygładzał ich jakoś, yy, nie rozczesywały się jakoś super dobrze po tym produkcie. No w sumie nie robi nic naprawdę. I męczyłam się, żeby go zużyć chyba z pół roku. Dlatego już go na sto procent nie kupię. No ale szampon był ekstra. Dalej, Nailtea z Biedronki. Zmywacz to już kolejna butelka, teraz mam już następną, trzecią chyba. Yy, bardzo fajny zmywacz, ja go nie zamienię na żaden inny. Nie wysusza moich skórek, co jest dla mnie bardzo ważne. Super pachnie, jak na zmywacz. Cena też niska i ekstra zmywa wszystkie lakiery, także nie ma szukać, nie ma czego szukać innego. Także fajny produkt. Dalej Nivea Diamond Touch. Jest to kremowy olejek pod prysznic z, ojej, z kompleksem nawilżającym Hydra I Q, który powoduje, że nasza skóra jest nawilżona. I rzeczywiście, pierwszy raz spotkałam się z takim produktem. Myślałam na początku, że Diamond Touch to będą to jakieś może drobinki rozświetlające czy coś w tym stylu, ale nie. Nic z tych rzeczy. Zapach ma taki, no, średni, powiem szczerze, bo ani jest on owocowy, ani kwiatowy. Po prostu jakiś taki niezidentyfikowany bliżej. dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Naprawdę cena to około dziesięć złotych. Nie pamiętam teraz, ale bardzo fajny. I ja po tym użyciu, po, po prysznicu z tym produktem nie potrzebowałam kremowania swego ciała zaraz czymś. Nie było tego uczucia takiej suchości skóry. Naprawdę, naprawdę nawilża i super jest. Także warto przetestować. Yy, następną sprawą Perfecta Spa, ujędrniające masło do ciała, kokos i czekolada. Bardzo fajny produkt, jak dla mnie, super nawilżał, yy, długo utrzymuje się ten zapach na skórze, masło ma bardzo fajną konsystencję, yy, taką masłowatą, Dosyć taką zbitą i efektu ujędrniającego tutaj nie zauważyłam, także tu nie o to chodzi, bardziej o to nawilżenie i zapach. Ja uwielbiam właśnie takie zapachy różne, jakby to powiedzieć, jadalne. I na pewno jeszcze skuszę się na to masło. Teraz chyba czaję się na tą pomarańczę z wanilią. Poczekamy może na jakąś promocję. Ale bardzo fajny produkt, naprawdę super polecam. Dalej, ziaja kokosowa. Ostatnio powiem Wam, że zwariowałam na punkcie kokosów. Ojejku, uwielbiam ten zapach. To jest mleczko pod prysznic. Cudownie pachnie kokosem. Takim słodziutkim kokosem. Ekstra jest. No wiadomo, ziajka pięćset mililitrów, super niska cena. Polecam przetestować sobie, naprawdę ekstra. Następnie Be Beauty, mleczko do demakijażu z Biedronki, cena pięć sześć złotych, dwieście mililitrów. I co ja mogę powiedzieć o tym? Yy, to jest do skóry suchej, wrażliwej, no ja mam suchą. Yy, ono bardzo fajnie zmywa wszelki makijaż, maskary, eyelinery. Yy, nie trzeba się namęczyć jakoś szczególnie, żeby zmyć sobie cały makijaż. Nie powoduje żadnego pieczenia czy tego efektu takiego widzenia za mgłą. Ja osobiście wolę mleczka niż te różne płyny dwufazowe, micelarne i tak dalej. Także na pewno yy, polecę go Wam. Nie wiem, czy nie został czasem wycofany, bo ja byłam ostatnio w Biedronce u siebie i nie widziałam tego produktu. Ale jeśli okaże się, że wycofany, no to szkoda, naprawdę szkoda. Fajny produkt. Mm, jedziemy dalej. Krem do rąk Oriflame Fruit Cocktail. Ja osobiście nie polecam żadnych kremów z Oriflame, bo nawilżenie jest naprawdę cieniutkie. Powiem Wam, że zapach tego kremu był bardzo, bardzo w porządku. Taki rzeczywiście owocowy koktajl. siedemdziesiąt pięć mililitrów to była jakaś wersja limitowana, ale one czasami lubią wracać. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No ja stosowałam tego, ten krem tak, że smarowałam sobie jedną warstwę, ona się automatycznie wchłania i na to od razu ładowałam drugą, konkretną, no i dopiero jakieś tam nawilżenie było, no ale dlatego też tak szybko mi się skończył ten krem. Nie polecam, naprawdę nie polecam. Dalej, również nie polecam. Lady Million to jest podróbka perfum y, tych takich Paco Rabanne bodajże. Y, no zapach przyjemny, bardzo przyjemny, ale po prostu dno co do jego trwałości. Ja go kupiłam w centrum chińskim za jakieś dwadzieścia złotych i to były wydane pieniądze po prostu w błoto, bo pff, No, tragiczny był, tragiczny, w ogóle się nie utrzymuje na skórze, także ja nie polecam żadnych tych perfum z takich tanioszek właśnie z tych chińskich sklepów, bo to w ogóle nie ma sensu, dziewczyny. Ale nauczyłam się teraz po prostu na swoim błędzie, więc już na pewno tego nie popełnię drugi raz. Następną sprawą Advanced Technique z Avonu, to serum do końcówek zniszczonych, fajnie działa, trzydzieści mililitrów, dosyć spora butelka, koszt dziesięć jedenaście złotych w Avonie. Ja go stosowałam jako taki, jak jedwab do włosów, po prostu na same końcówki albo od połowy na końcówki. Fajnie wygładzał włosy, one były bardzo lśniące, nawilżone. Naprawdę bardzo dobre ma recenzję ten produkt i warto sobie przetestować, kto jeszcze nie próbował, to ja bardzo polecam. Dalej może Carmex wiśniowy. Powiem Wam, że na początku byłam bardzo zafascynowana tym, tym Carmexem. Nie mogłam się od niego oderwać. Cały czas smarowałam usta tym. Podobał mi się ten efekt chłodzenia, ale zapach też bardzo fajny, yy, wiśniowy. Ale powiem Wam, że gdzieś mniej więcej od połowy tego produktu yy, miałam takie wrażenie, że ten produkt zasusza mi usta. Yy, ja nigdy nie miałam problemu z takimi suchymi ustami, dlatego podejrzewam właśnie ten produkt o to, że po prostu tak na mnie działał. Ale mówię, od połowy dopiero takie miałam jakieś wrażenie dziwne. No i niestety nie kupię już go, no chyba że, nie wiem, zachęci mnie jakiś super y, ekstra zapach, bo ostatnio widziałam, któraś y, youtubowiczka pokazywała bodajże miętowy. No i na miętowy powiem Wam, żebym się skusiła jeszcze raz. Y, także taki sobie. Dalej Palmolive, żel pod prysznic, nasycony esencją wanilii i olejkiem migdałowym. Bardzo fajny zapach. Bardzo, bardzo waniliowy, taki ciepły. Mm, to jeszcze, no dwieście pięćdziesiąt mililitrów, to było na promocji pięć osiemdziesiąt chyba, albo pięć siedemdziesiąt. W Rossmannie, jak dobrze pamiętam. Fajny y, żel, no ze względu na ten zapach, ale jakiegoś tam nawilżenia nie było, tak jak w przypadku tej tamtej Niwejki. Po prostu taki zwykły, yy, standardowy żel, ale fajny, bo jednak polecam ze względu właśnie na ten zapach. Następną sprawą jest Synergen Compact Powder, czyli puder w kompakcie. Ja używam cały czas tego samego zero jeden numer. Fajny produkt, to już nie trzeba dużo o tym mówić, bo on jest rozsławiony. Mm, cena niska, fajnie matuje skórę, przyjemnie pachnie pudrowo. Fajny produkt, naprawdę, na pewno będę go używać regularnie.
Następną sprawą jest Eveline odżywka. Paznokcie twarde i mocne jak diament. Bardzo fajna odżywka, najlepsza na świecie wręcz. Ja teraz trochę skróciłam swoje paznokcie, ale one po prostu zmieniły się po tym nie do poznania. Nie do poznania. Ja mam pracę taką, że te moje ręce dostają w kość, naprawdę, i paznokcie tragicznie, ale ta odżywka mi tak wzmocniła moje pazurki, że naprawdę jestem super zadowolona. Teraz używam tej osiem w jednym i powiem Wam, że ta była lepsza, tak mi się wydaje. I na pewno jeszcze ją zakupię, dziesięć złotych. Ale naprawdę przetestujcie sobie, bo to jest niewiarygodne, co ona może zdziałać z paznokciami. Jeszcze dwie rzeczy mi zostały. Oriflame krem do twarzy, to jest z winogron na noc, z antyoksydantami, z organicznymi właśnie winogronami. Powiem Wam, że to była siedemdziesiąt pięć mililitrów i cena dziesięć złotych. Chyba na promocji jakoś kupiłam dziesięć, jedenaście, może dwanaście. Yy, powiem, że dobry, nawet dobry ten krem był. Ja go używałam rzeczywiście na noc tylko. Yy, on powodował coś takiego, że wstawałam rano i czułam sobie tą moją skórę. Czułam, że ona była dosyć nawilżona i miała taką, e, taki film nawilżający, nie, taki tłuściutki film, no, może coś takiego. I no, ja mam skórę suchą i przy mojej skórze wszystkie kremy bardzo szybko się wchłaniają, a ten właśnie miał taki, sprawiał takie wrażenie, że wstawałam rano i dalej go czułam na twarzy. Dopiero później tam ją przemywałam i tonikiem y, potraktowałam i tak jakby no cały czas ten krem był całą noc y, na mojej twarzy. Nie wchłania, nie wchłaniał się tak, że mm, całkiem wchłonie się coś i zaraz znowu mam uczucie ściągnięcia. Ten krem był naprawdę do rana. Mm, no i powiem Wam, że miło pachnie. Co jeszcze? No, głównie to nawilżenie było dosyć dobre, ale nie widziałam teraz tego kremu yy, na, w katalogu. Jedynie jest teraz seria z granatem, też w takich samych opakowaniach. Nie wiem, jakie działanie jest tamtej. To jest przeciwzmarszczkowe, bo antyoksydanty działają przeciwzmarszczkowo. Mm, także no polecam, ale nie wiem jeszcze, czy on jest dostępny. No i ostatnią rzeczą również Oriflame, to jest masełko do paznokci. Fajne, nawet ja się y, smarowałam nim. O, już mi się rozwaliło opakowanko. Y, smarowałam sobie nim paznokietki, później rozsmarowywałam również na skórki. Y, także mam wrażenie, że wzmocniło to moje paznokcie. No przede wszystkim nawilżyło skórki. Cena to około piętnaście złotych. Pojemność nieduża, to masełko nie jest duże, bo tutaj jest jeden przecinek sześć grama.
Ale dosyć, na dosyć długo mi starczyło. Ja zawsze zmywałam sobie lakier z paznokci, smarowałam tym masełkiem, yy, tam troszeczkę pochodziłam z nim i dopiero później nakładałam sobie lakier następny. Także fajne masełko, na pewno mogę też polecić. I to by było na tyle, dziewczyny. Yy, teraz jeszcze nagram dla Was yy, ulubieńców, by się przydało nagrać właśnie. I yy, małe zakupy, które udało mi się zrobić. Także pozdrawiam Was gorąco. To by było na razie na tyle. Buziaczki.